Myślę, że możemy zacząć od rysunku. No tak jak w poleceniu rozpatrujemy trójkąty, więc ten rysunek przedstawia dowolny trójkąt. I teraz wiemy o tym trójkącie, że jego boki, długości jego boków są kolejnymi liczbami naturalnymi. Załóżmy więc, że najmniejszą liczbą naturalną będzie liczba n, kolejna o 1 większa to będzie liczba n plus 1, no i jeszcze o 1 większa od tej liczby to będzie liczba n plus 2, tak? Bo do tej liczby dodaję 1 i otrzymuję n plus 2. Dopiszę od razu, że n należy do zbioru liczb naturalnych i tutaj dodałbym jeszcze od siebie, że należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich, bo w zbiorze liczb naturalnych umówiliśmy się, że jest 0, prawda? No a długość boku nie może być równa 0. I teraz przed nami jest taki problem, bo mamy wyznaczyć długości boków trójkąta, który ma największy obwód. No to szybciutko przypominamy sobie, w jaki sposób liczyło się obwód trójkąta. No i ten wzór dostosowujemy do oznaczeń z naszego rysunku. Czyli chcąc obliczyć obwód trójkąta, muszę dodać wszystkie długości jego boków. No to lecimy po kolei. N plus n plus 1 plus n plus 2. Zredukujmy wyrazy podobne. To będzie 3n plus 3 i ten obwód... Aha, chcemy mieć jak największy obwód, ale wiemy z polecenia, że obwód jest mniejszy od 17, tak? To jest na 100% pewne. No więc zapiszemy taką nierówność, że obwód tego trójkąta jest na pewno liczbą mniejszą od 17. Do tej nierówności podstawiam wyrażenie 3n plus 3 i to ma być mniejsze od 17. Wyliczmy z tej nierówności niewiadomą n. Trójkę przenoszę na prawą stronę ze zmienionym znakiem, więc po lewej stronie otrzymuję 3n, a po prawej stronie mam działanie 17 odjąć 3 to 14. Podzielę teraz tę nierówność obustronnie przez 3 i w ten sposób wyznaczę n. N jest mniejsze od 14 trzecich, a stąd n jest mniejsze od, no wyznaczmy tutaj całości, to będą 4 całe, 4 razy 3 daje nam 12 i 2 trzecie. Ta niewiadoma n w nierówności oznaczała długość najkrótszego boku. Więc w tym momencie musimy podać tę długość. Pamiętajmy o tym, że n ma należeć do zbioru liczb naturalnych i ponadto chcemy otrzymać maksymalny możliwy obwód, czyli N może się równać maksymalnie 4, tak? Bo czwórka rozwiązuje tę nierówność i ponadto należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. No i teraz wyznaczmy długości pozostałych boków. N już mamy. Kolejny bok to będzie n plus 1, czyli 4 plus 1 to się równa 5. No i jeszcze jeden bok to będzie n plus 2, to się równa 4 plus 2, to się równa 6. Odpowiedź w tym zadaniu to takie długości boków 4, 5, 6.